Takie rzeczy. Wejść nie można, oczywiście wszystko pozamykane. No, nic na to nie poradzę. Trzeba uważać, bo tutaj miny poślizgowe są na ulicy. Ogólnie dzielnica taka nieciekawa sobie. Ale przynajmniej jest po czym pochodzić, jak ktoś by chciał pooglądać. Przypominam, jesteśmy w Niemczech Wschodnich. Tu ktoś próbują, próbowali te budynki kiedyś remontować, ale większość budynków jest od góry, od dachu pouszkadzana i dużo ludzi rezygnowało z kupna czy, czy, czy odnawiania tych budynków, ponieważ koszt nieopłacalny jest. To też ktoś próbował coś tam zrobić chyba. Ruszam się dalej. Widzicie, jak to wygląda. Czy tu coś było, czy mur, czy, czy budynek jakiś, tak chyba budynek jakiś. W tej chwili to tylko krzaki rosną. Zaniedbane. Nikomu nic się nie chce robić. O, tak to bywa. Tam dalej też są budynki, które ktoś próbuje reanimować. Jest ten budynek, koło którego są oczywiście zamknięty. Jakby to inaczej wyglądało. Na przykład ten budynek, co jest tutaj z, z tymi dyktami, co jest brama zamknięta. Bardzo ładny budynek, w sumie niby jest dobry, a jednak zamknięty, nikt nie mieszka w nim. Zaniedbany, tu kiedyś bezdomni mieszkali. Później zabezpieczony został. Nie, to ktoś chce, to może wejść oczywiście, jak najbardziej. Nie ma problemu z wejściem. Są drzwi metalowe, które niby ktoś tu będzie może to robił. Ale to może być tak, że za dwa lata będzie robił, jak się pół budynku już rozleci. Tak to wygląda. Ten budyneczek ma taką sobie rzeźbę w tym miejscu. Powinno to być jakoś fajnie zrobione, zabezpieczone, odnowione. Ale oczywiście po co i na co, Tutaj odnawiali na rynku ratusz czy coś tam. Jakiś budynek państwowy oczywiście, bo, pod, bo takie coś, na takie coś to mają pieniądze, a na inne rzeczy o dziwo nie ma. To jest też sobie budyneczek zabytkowy. Taki tam sobie. I też porzucony, zaniedbały. Tam u góry taka wieżyczka. Coś tam kiedyś stało pewnie. Rzeczywiście też porzucony. Coś tam w oknie. No chociaż tu może ktoś wchodzi, bo coś tam w oknie jest. Jakieś, jakieś ciuchy wywieszone. Ktoś tam może urzęduje. Nie mam kurde kompletnie pojęcia. Tak to wygląda. No jeszcze jeden następny budynek w tym samym mieście, niedaleko. Zabezpieczenie zrobili pewnie dlatego, że coś już się zaczęło się sypać z dachu. U góry siatki pozakładane. O, obok chyba już będą remontować budynek. No tak to wygląda tutaj cały czas. I następny tak samo. Budynki nieremontowane, co niektóre od czasu zakończenia wojny. Najciekawsze jest to, że tam w głębi to chyba ktoś mieszkał kiedyś. Nie wygląda mi do końca, żeby mieszkał, ale chyba mieszkał. A tu obok budynku są zgliszcza, można powiedzieć. Nie mam pojęcia, jak to wygląda. Tak sobie to, taki rzucik. Brama była otwarta. Postanowiłem tutaj wejść, taki sobie zrobić rekonesans. Jak mówiłem wcześniej, ktoś tu kiedyś mieszkał. Tylko że chyba zrezygnował z jakiegoś nieznajomego mi powodu. Normalne drzwi wejściowe. Wszystko zamknięte, zabezpieczone. No, ktoś tu próbował kiedyś wejść chyba. A może był w środku.
Okienka wszystko pozamykane. To wygląda. Budynek też ten jest zabezpieczony w jakiś sposób. No, powiedzmy, że nikt do niego nie może wejść. Drzwi wejściowe. No, wszystko zamknięte. Bramę ktoś próbował zamknąć też, ale coś mu z tą bramą nie wyszło. Dobra. Wychodzę sobie na ulicę. Zobaczymy, co tam będzie można jeszcze dalej ciekawego zobaczyć. Zresztą zaraz wam pokażę. Ja nie będę wyłączał. <clears throat> Na tym placu byli tu kiedyś Bułgarzy. Kurde, nie wiem, czy coś dojrzę. Coś tam można dojrzeć. Porozbierane auta. Jakieś trupy. Teraz tutaj nie wejdzie się. Zabezpieczone. Wysoki mur. To jest też tak, taka ciekawostka w D D R-ach byłych. Na wsiach też mają wszystkie podwórka tak zabezpieczone. Jakieś auta rozbierali, tylko nie wiem jakie do końca. I to tak. I to na dzisiaj tyle. Speluna T V, Speluna M M A i Krecik. Wszystkich pozdrawia. I jak coś, to zapraszam na streamy. Na razie, miłej niedzieli.